Witam moi drodzy, Natural Fit Passion. Dzisiaj ta niebieska kula to będzie nasza zmora. Moi drodzy, dzisiaj trening Spartan z po pomocą piłki lekarskiej. Piłka lekarska ma nieco ponad delikatnie cztery kilogramy. Więc moi drodzy, myślę, że ten ciężar jest absolutnie właściwy do takiego treningu. E, chodzi o wszechstronność, musimy wzmacniać mięśnie posturalne przede wszystkim, siłę i wytrzymałość, moi drodzy, więc dzisiaj mocny trening dla mocnych ludzi, także zapraszam, moi drodzy. Wszystko z pomocą piłki, szybkie przejścia i zaczynamy, moi drodzy. Ale tutaj musimy włączyć czas. Ćwiczenia będą, będą wyglądać w ten sposób, że wykonujemy dwudziestosekundowe ćwiczenia, bardzo krótkie przerwy. Wszystko będziecie słyszeć w, tutaj e, w aplikacji, którą właśnie moja żona pięknie tutaj wstawi i moi drodzy, zapraszamy. Tak naprawdę trening ten kierowany jest do wszystkich, którzy chcą polepszyć swoją sprawność i nie tylko, swoją wytrzymałość oraz pewność siebie, jeżeli chodzi o stresowe sytuacje. Czy to w sztukach walki, czy po prostu dla samej satysfakcji.
Ile będzie ćwiczeń?
Moi drodzy, ćwiczeń będzie tak naprawdę, zobaczymy ile ich tutaj ja wymyślam je na bieżąco, ja ciągle sprawdzam te swoje programy, no ale mniej więcej niech będzie, że sześć ćwiczeń. Umówmy się, że sześć ćwiczeń i przechodzimy, moi drodzy.
Ile serii?
Yy, serię, zobaczymy, czy zdołamy dwie serie zrobić, jak to czasowo będzie wyglądało i jak fizycznie, <laughs> jak będzie wyglądało zmęczenie.
Czas pracy?
Czas pracy dwadzieścia sekund, tak jak powiedziałem, przerwa, niech będą sześciosekundowe. Tu ma być konkretnie mocno sześć sekund odpoczynek.
Odpoczynek? Tylko?
Tak. Być może będzie to tylko jeden obwód, ma być intensywnie i jedziemy, moi drodzy, tak? Pierwsze ćwiczenie będą wypady w przód dynamiczne, tak? Jedziemy.
Okej, już zaraz.
Żona nastawia, także moi drodzy, jedziemy. Ja jestem gotowy.
Pię- pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go!
Jedziemy. Raz.
Jeszcze dziesięć sekund. I sześć sekund na przejście.
Nogi na piłkę. I trzymamy stabilizację. Przechodzimy. Raz.
dziesięć sekund jeszcze.
I przysiady. Bardzo ładnie, Wojtuś.
Dziękuję.
I pięć sekund. I brzuchy. Następne ćwiczenie. Uderzanie piłką o ziemię. pięć sekund zostało. Szybkie przejścia. I pompki z piłką. Jeszcze dziesięć sekund. I zmiana ćwiczenia.
Odejdź. Jeszcze ćwiczeń było?
siedem. Jeszcze pięć, jak chcemy dwie serie zrobić. To jeszcze pięć ćwiczeń. Wytrzymałość. Śmiech śmiechami, ale ciężki trening. Chwila przerwy, następne ćwiczenie. Wypady. <laughs> Jeszcze dwa ćwiczenia.
Odejdź.
Zmiana, druga ręka.
Odejdź.
I ostatnie będzie. Ostatnie ćwiczenie.
Odejdź. Odejdź stąd. Odejdź.
Koniec.
Moi drodzy, tak wygląda trening Spartan. Z przeszkodą tego urwisa, ale mam nadzieję, że spróbujecie i dacie radę. Zapraszam do komentarza, do komentarzy, do subskrypcji, moi drodzy. Krótki, ale bardzo efektywny trening, naprawdę na wszystkie partie ciała. Pozdrawiam serdecznie, moc z wami. Natural Fit Passion. Pa.